Witamy na konferencji prasowej po meczu LOTOS P K H Gdańsk G K S Tychy. Mecz się zakończył zwycięstwem Gdańszczan pięć do trzech i o podsumowanie spotkania prosimy trenera drużyny gości Andrzeja Gusowa.
Mm. Bardzo dużo kar, bardzo brzydko myśmy wyglądali przez dwie pierwsze tercje. E, przeciwnik miał, e, nie powiem, że miał przewagę, ale, ale cztery razy grali pięć na trzy, raz grali pięć na trzy, oj, cztery na trzy. Wykorzystali swoje sytuacje. E, myśmy wyrównali kontra, dostali, dostali bramkę w końcówce. Już trzeci sezon pracuję w Tychach i trzeci, trzeci sezon załatwia nas Józef Witek cały czas. Chyba ktoś bardzo, bardzo mocno go obraził w Tychach, nie wiem, ale hokejowy Pan Bóg teraz mu zwraca to. I on po prostu nas załatwia cały czas, nie? W tamtym roku w playoffie Witek, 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 Witek strzelał, Witek podawał. W tym roku się rozpoczęło to samo. Witek dzisiaj dwa plus jeden. Także, także jak powiedziałem, Pan Bóg chyba, chyba mu zwraca to, co, to, co brzydko zrobili, zrobili w, w Tychach. Troszeczkę jestem zdziwiony, że zaliczyli jedną bramkę nam. Ja sądzę, że ona była strzelona nogą. No i czasami, czasami były takie sytuacje, czasami były takie sytuacje, że w jedną stronę sędziowie gwizdają faule. Ja nie mówię, że oni źle sędziowali. Wszystko zgodnie z przepisami było. Dobre, dobre sędziowa-, sędziowanie, tylko że w jedną stronę oni przykładowo jakiś faul gwizdają. Za dziesięć minut taki sam faul w drugą stronę oni nie gwizdają. Ja, ja myślę, że, że sędzia powinien, powinien jakoś pracować w jedną i w drugą stronę to samo. Chociaż, chociaż no co zrobisz? My w tej chwili bardzo słabo gramy przewagi, bo e, te, te, to, co my, myśmy nagrywali, Szmatula odjechał do domu. E, Sikura dzisiaj dostał, dostał na początku meczu kontuzję, no i przez to, przez to my nie mamy, nie mamy żadnej tej, tej brygady, która powinna grać power play. Wszystko się popsuło. Jedziemy do domu. W niedzielę mamy Unię. Dziękuję bardzo przeciwnika. Moje gratulacje. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Trener gospodarzy Marek Ziętara.
Ja może zacznę tak, że <clears throat> troszkę na pewno miałem duże obawy przed tym spotkaniem, bo, bo um, ostatni, można powiedzieć, mecz, a z tak wymagającym przeciwnikiem, można powiedzieć, na, przeciwnikiem grającym na tym, na tym wysokim poziomie. Graliśmy do, ostatni raz na Łotwie z Kurtbasem, to ponad miesiąc temu. Te mecze, które graliśmy ostatnio, to były mecze na pewno z innymi przeciwnikami, znacznie, z mniej, znacznie mniej, z mniejszymi umiejętnościami. Ale chłopcy, myślę, stanęli na wysokości zadania. Byliśmy do tego meczu, myślę, dobrze przygotowani. A taktycznie e, I to jest na pewno pierwsza rzecz. Myślę, że pierwsza tercja, oczywiście mieliśmy te przewagi, większość cztery na trzy i, i, i gdzieś nam się udało tą bramkę strzelić, ale tych przewag było więcej, natomiast no, potem się role odwróciły, bo te przewagi miał, miały Tychy, zresztą w których obydwie bramki strzeli w przewadze pięć na cztery i na trzy jeden i na trzy dwa bodajże. Eee, na pewno super sprawa, że pokonujemy, pokonujemy mistrza Polski. Świetna sprawa dla kibiców, dla drużyny, dla, dla, dla zespołu. Ale na pewno był taki moment obaw gdzieś po przeprowadzeniu trzy zero, a przeciwnik no, jest na pewno tej klasy, że nigdy nie, nie wolno spuścić z tonu ani, ani na sekundę, ani na, na sekundę nie wolno, nie wolno gdzieś mm, mieć chwili przestoju, bo to jest naprawdę klasowy przeciwnik i, i, i tak jak powiedziałem, wykorzystał te, te, te nasze słabsze momenty i gdzieś nasze indywidualne błędy, zeszedł na trzy trzy. I, I myślę, że ten czas, który wzięliśmy, troszkę uspokoił całą sytuację i, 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 i odwróciły się role, wykorzystaliśmy dobrze z kontry sytuację i, i, i myślę, że, że już ta bramka była taka kluczowa dla zwycięstwa tego meczu. Fajnie, super rzecz. Myślę, że, że fajnie dla kibiców, dla, dla sympatyków. Wierzę, że będą nas w kolejnych meczach naprawdę bardzo licznie wspierać, bo to naprawdę jest, bardzo nam potrzebujemy, bardzo nam jest potrzebne i, i naprawdę gorąco im dziękuję i gorąco ich zapraszam. Jedziemy na dalsze spotkanie. W niedzielę mamy teraz maraton meczów ogromny. W niedzielę jedziemy do Krakowa na kolejne spotkanie i we wtorek zaczynamy to już z Katowicami kolejny ciężki mecz, także dziękuję. Tyle.
Dziękujemy. Jakieś pytania?
Y, Mam pytanie do trenera Gusowa. dwadzieścia minut kar w całym meczu, czyli de facto jedna tercja w osłabieniu. Skąd wzięła się tak duża liczba błędów?
Ja nie znalazłem słów dla chłopaków, nie znalazłem jako trener. Jeżeli tyle kar mają, to znaczy trener bardzo źle im wytłumaczył tą sytuację. Tylko moja wina, sorry.
Jeszcze pytanie, czy jakiś transfer będzie za zastępstwo za Szmatulę?
Mm, Ja sądzę, że nie. Przynajmniej w tej chwili my nie mamy warunki, na wzm- nie, warunków dla wzmocnień i mamy cztery piątki i gramy tym, co mamy.
Dziękujemy bardzo.
Do widzenia.
Dziękuję. Dziękuję. Dzięki.